Witam gorąco na konferencji po meczu Chojniczanka Raków Częstochowa. Wynik bezbramkowy. Komentarz trenerów obu drużyn. Po mojej prawej stronie pan Jerzy Brzęczek, trener Rakowa oraz trener Chojniczanki Mariusz Pawlak po mojej lewej stronie. Ale jak nakazuje staropolski zwyczaj, zaczniemy od trenera gości.
Witam bardzo serdecznie. No ja przede wszystkim cieszę się z tego, że wywozimy stąd jeden punkt. Mecze w Chojnicach z naszym udziałem są zawsze bardzo dramatyczne i jest dużo emocji. Co prawda dzisiaj nie padła żadna bramka, ale na pewno były takie sytuacje do tego, żeby te bramki padały. Ja muszę powiedzieć, że tym bardziej się cieszę, że wywozimy stąd jeden punkt, ponieważ w kilku sytuacjach mieliśmy troszeczkę szczęścia. Na pewno Chojnice z tych spotkań, które rozegraliśmy na jesień, to była najlepsza drużyna, z którą się mierzyliśmy. I z tego powodu też jadąc do teraz do Częstochowy możemy być szczęśliwi, że zabieramy punkt. Ja Mariuszowi gratuluję dobrej drużyny, dobrej gry i myślę, że w następnych spotkaniach Chojnice będą zdobywały więcej punktów i będą miały więcej szczęścia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Trener gospodarzy.
Znaczy ja powiem na początku, już tam zrobiłem błąd rano, że nie przyszedłem do kościoła, jeśli chodzi tutaj o co trener tu Brzęczek powiedział sytuacji, natomiast z samymi sytuacjami meczu się nie wygrywa. Na pewno po części to są gdzieś tam umiejętności, które szwankują nam, ale zespół gra dobrze to, co sobie gdzieś tam zakładamy, natomiast mówię, skuteczność nasza jest na dzień dzisiejszy poniżej tego, co sobie gdzieś tam zakładałem. Oczywiście sprowadzając tych zawodników, którzy są, oddali serce, bo mówię, to jest ich zawód, tak? Punkty uciekają, jesteśmy tam, gdzie nie powinniśmy być, tam, gdzie sobie nie zakładaliśmy. Natomiast musimy się zbierać krok po kroku, bo niby to jest runda jesienna, jeszcze jest rewanżowa, natomiast no, tak jak mówię, plany nasze były zupełnie inne. Szkoda punktów, szkoda tego, bo moi zawodnicy mówią, o jakimś cały czas, że nie fart, nieszczęście. Myślę, że nie, my musimy, mówię, szukać u siebie nowych jakichś rozwiązań. Mówię, jeśli chodzi o grę, jestem zadowolony. Założyliśmy sobie, że ten mecz mamy zagrać na 0. Natomiast nie pamiętam, czy dokończyłem na 0 tylko z tyłu, czy moi zawodnicy wierzyli w to, że też z przodu. Ale mam nadzieję, mówię, że te wszystkie niedosiągnięcia nadrobimy to w następnych meczach i zaczniemy punktować, wygrywać mecze przede wszystkim. Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pytanie.
Panie trenerze, czy pan pamięta, gdzie jedziemy następny mecz? Również ciężki.
Każdy w tej lidze jest ciężki.
Rywal.
Dzisiaj graliśmy z przeciwnikiem, którego analizowałem i był to moim zdaniem najtrudniejszy przeciwnik z tych skrótów, z tych informacji, które zebrałem. Natomiast pokazuje na to, że z takim przeciwnikiem stworzyliśmy sobie kilka sytuacji, tak? No bo nie można mówić o jakiejś tam, że piłka spadnie w polu karnym, to od razu jest sytuacja stuprocentowa. Bardzo groźny przeciwnik i dlatego mówię, każdy kolejny będzie dla nas trudny, ponieważ nie wygrywamy meczy. Natomiast wiem, mówię, że już widzę tą złość w szatni, ale to mówię, no ja bym wolał widzieć radość.
Jasne, na chwilę po wejściu Rodlewski, chwilę po wejściu Orłowski, no mieli te swoje sytuacje, które mogli przesądzić o losach meczu i tym bardziej pewnie są źli, no a pan?
To znaczy, no, brakowało właśnie nam tej jednej bramki, bo mówię, no zespół Rakowa to nie jest drużyna, która gdzieś tam dzisiaj akurat może tak zagrała troszeczkę bardziej defensywnie, ale te wcześniejsze mecze grali otwarty futbol i spodziewałem się, że jeśli strzelimy szybko bramkę, ta gra nam się ułoży zdecydowanie lepiej, czyli będziemy mogli sobie kontrolować tą grę i postarać się o strzelenie następnej czy następnych bramek. Natomiast mówię, brakowało tego właśnie czegoś, co zakończyło się bezbramkowym wynikiem.
Czy jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie ma, to dziękuję bardzo.
Dziękuję.